Siemano, z tej strony SzajBajk. W tym odcinku mówimy o upraszczaniu roweru. Będziemy upraszczać moim zdaniem najbardziej niedoskonałe ogniwo naszego roweru, czyli jego napęd. Tutaj mamy nasz projekt 1500, w naszym Cannondale'u F600 zmieniamy napęd z 3.8 na 1.10. O samym napędzie jest też w innych odcinkach, ale w tym chcę Wam powiedzieć o jednej rzeczy. Super narzędziem do upraszczania naszego roweru, upraszczania sobie życia jest jedna zębatka zwana Narrow Wide. Dlaczego zębatka Narrow Wide i czy ona upraszcza nam życie tylko dlatego, że nie mamy przedniej przerzutki i lewej manetki? O tym właśnie chcę Wam powiedzieć w tym wideo. Mamy tutaj korbę Deore. Dzisiaj naprawdę w paru słowach chcę Wam streścić, jakie może to trudności nam nastręczyć i jak je rozwiązywać. Z tej korby już jest ściągnięta najmniejsza zębatka. Korba jest już na stałe w rowerze, więc chcę Wam tylko pokazać te dwie. Mamy oczywiście tarczę środkową, mamy tarczę zewnętrzną. Najmniejsza zębatka jest przymocowana do gwintów, które są już w korbie, w ramieniu korby. No a zębatka średnia i największa trzymają się razem. Jest to bardzo, bardzo standardowy układ. W tym przypadku na 4 śruby. BCD, czyli linia naszych śrub, bolt circle diameter wynosi 104 mm. I jest to coś chyba najczęściej w naszych korbach występującego, dlatego większość z nas z tego korzysta. Ściągam zębatkę największą i pokazuję Wam już zębatkę środkową. Tak to wygląda. Oczywiście przechodząc na napęd 1x10 będziemy potrzebowali innej liczby zębów. Ta ma 32 zęby, ponieważ mimo tego, że nasza kaseta będzie miała dużo szersze przełożenia, szersze zastosowanie w terenie, no to z przodu taka zębatka 32 zęby moim zdaniem miałaby trochę za mało zębów, chociaż oczywiście zębatki można sobie wymieniać w zależności od terenu. I teraz tak, dlaczego narrow wide? Popatrzmy, czym się różni zębatka narrow wide od tej zwykłej, standardowej zębatki. Oczywiście nie tylko ilością zębów, no bo ta ma 38 zębów, czyli dla powiedzmy mocnej nogi, która w różnym terenie sobie fajnie radzi, ta ma 32 zęby, ale zupełnie, jak widzicie, inaczej wygląda konstrukcja. Kształt zębów jest zupełnie inny. Zębatka narrow wide nie tylko upraszcza nam cały nasz napęd, ale też zwiększa bezpieczeństwo, jeżeli chodzi o spadanie łańcucha bądź zaciąganie łańcucha. Jeżeli spojrzymy rzeczywiście z bliska na te zęby, One mają zupełnie inny kształt, ale co jest najważniejsze i stąd nazwa narrow wide, czyli wąski, szeroki, to to, że kiedy spojrzymy na zębatkę w tym kierunku, jak widzimy, zęby tej zębatki, one też mają troszeczkę różny kształt i inaczej też mogą być wygięte w różnych miejscach, dając możliwość wrzucania i zrzucania. Ta zębatka ma jeden ząb, węższy, drugi szerszy, węższy, szerszy, węższy, szerszy i to się dzieje właśnie co drugi ząb. Stąd nazwa narrow wide, czyli wąsko-szeroka, tak moglibyśmy powiedzieć. Czyli tak, zaletą tej zębatki jest to, że ona nie musi, kształt jej zębów nie musi być przystosowany do wrzucania i zrzucania łańcucha, a dzięki temu można dodatkowo te zęby tak wyprofilować, żeby trzymały one nasz łańcuch bardzo mocno na miejscu i to jest moim zdaniem po uproszczeniu naszego napędu drugą największą zaletą i dlatego właśnie chcę włożyć taki napęd do tego roweru. Zastanawianie się, czy nam spadnie łańcuch, czy nam nie spadnie, albo myślenie na przykład podczas zawodów o tym, w jaki sposób wrzucić bieg i gdzie będzie go można wrzucić, żeby nie mieć kłopotów z łańcuchem, jest uciążliwe. Taka zębatka nie rozwiązuje całkowicie problemów spadania łańcucha, ale bardzo, bardzo nam pomaga. No i teraz kilka informacji dotyczących samej zębatki. Jak to się dzieje, że ta zębatka tak fajnie nam trzyma łańcuch? Dzieje się to dlatego, że popatrzcie, ta zębatka tylko w jednym położeniu przyjmie nasz łańcuch, ponieważ szerokie zęby pasują do ogniw zewnętrznych, pomiędzy którymi jest większy odstęp, a wąskie zęby do ogniw wewnętrznych. Czyli zębatka może być zamocowana tylko w jeden sposób i to, co jest właśnie piękne w tej zębatce, to jest to, że nawet jeżeli użyję całej mojej siły, nie wiem ile tu kilogramów można powiesić, to ten łańcuch trzyma się na tej zębatce. Wspaniała zaleta zębatki narrow wide. Jeżeli weźmiemy sobie zwykłą zębatkę, tutaj w ogóle nie ma mowy o jakimkolwiek najmniejszym trzymaniu zębów, po prostu ta zębatka odpada. Zębatkę narrow wide można by złapać chyba trzema ogniwami czy czterema i będzie ona nam wisieć. Stąd moje wielkie kciuki w górę właśnie dla zębatek narrow wide w napędach 1 na. Nie jest to wynalazek, zresztą sam Sram, który to wprowadził, powiedział, my tego nie wynaleźliśmy, to nie jest nasz pomysł. I zwracając się do nas, do kolarzy, mówi, to jest wasz pomysł, wy zaczęliście usuwać zębatki z waszych napędów, próbowaliście coś usprawniać. Oczywiście przy tych zębatkach należało zakładać prowadnicę łańcucha, bo ten łańcuch spadał i były różne problemy z tym związane. Ta zębatka to rozwiązuje. Jeżeli teraz kupujecie zębatkę narrow wide, to tylko pamiętajcie o kilku rzeczach. Jedna rzecz to właśnie jest taka, że odległość tych otworów musi pasować do otworów w waszej korbie, czyli musicie znać tak zwane BCD, czyli ten Bolt Circle Diameter.
Druga rzecz jest taka, że te zębatki też w różny sposób są projektowane. To jest zębatka Argon Components, to są nasze polskie zębatki i ta zębatka moim zdaniem jest świetnie zaprojektowana, jeżeli chodzi o trzymanie odpowiedniej linii łańcucha i też o to, że dzięki tym wyżłobieniom, które mam nadzieję, że widzicie tutaj, zębatka pasuje do śrub, które mamy standardowo w naszej korbie. W tej korbie mamy śruby właśnie takie dwuczęściowe, tak jak w większości. Jest to system na taki komin i śrubę. Komin od strony przyśrodkowej wchodzi, śruba wchodzi w ten komin od strony zewnętrznej i w ten sposób dokręcamy zębatki. W większości chyba zębatek, które na polskim rynku mamy, nie jest nic napisane, czy one pasują do śrub, czy nie pasują, więc jeżeli nie jest napisane, że pasują do śrub, które mamy w naszym rowerze, to znaczy, że nie pasują i trzeba albo dokupić sobie specjalne śruby, albo skracać swoje. Ja fanem skracania śrub akurat nie jestem, kombinowania takiego nie jestem, bo dla mnie ma też znaczenia linia łańcucha. Ta zębatka pasuje do śrub, które miałem w korbie Deore. Jest jeszcze inna też możliwość. Niektóre zębatki mają po prostu te otwory nagwintowane, to znaczy, że nie potrzebujemy do nich żadnych kominów i wkręcamy w nich zwykłe śruby. Ma to miejsce na przykład w zębatkach tych najmniejszych, o bodajże 30 zębach, ale też różne firmy różne do tego mają podejście. Czyli warto moim zdaniem szukać zębatek, które są tak ukształtowane, mają tak wyprofilowane tutaj te otwory, że pasują do naszych zębów. W takim razie zakładam naszą zębatkę i pokażę Wam, jak to wygląda. Więc ta zębatka będzie trzymała się na tym spiderze, do którego były przymocowane zębatka średnia i zębatka duża. Używam do tego oczywiście kominów, które mam. I to jest cała filozofia montażu tej zębatki. W taki właśnie sposób przykręcam 4 śruby i zębatka będzie gotowa. Tak wygląda nasza zębatka zamontowana na korby. Wygląda to prosto, akurat jeszcze bardziej pasuje do całego projektu tego roweru, w którego zamierzeniu było stworzenie bardzo prostego wyglądu w barwach, kształtach. Nie mamy więc przedniej przerzutki, nie mamy lewej manetki. Jeżeli interesują Was też zabiegi odchudzenia roweru przy tej okazji, no to to, co zostaje mi w ręku, Po ściągnięciu z mojej korby to są 3 zębatki oraz 4 śruby. Te 4 śruby służą do zamontowania najmniejszej zębatki do samej korby. Natomiast jeżeli chodzi o zębatkę, którą montujemy w to miejsce, to jest ona dużo lżejsza niż sama ta stalowa zębatka średnia. Zatem pod względem wagowym rower będzie też wyraźnie lżejszy. Dla mnie nie jest to najważniejsze w przejściu z systemu 3,8 na 1 na 10, ale też jest to najwyraźniej jedna z zalet, o której też na pewno chcecie myśleć. Jeżeli chodzi z kolei o kasetę i przerzutkę i łańcuch, jaki trzeba do tego dobrać, to mówię też o tym w innych odcinkach. Pamiętajcie o tym, jakie są rodzaje tych zębatek typu narrow wide i o tym, żebyście nie mieli żadnego problemu z zamontowaniem do Waszej korby. Myślę, że jeśli wiecie teraz, jakie są rodzaje zębatek i na co zwrócić uwagę przy ich zakupie, nie będziecie mieli najmniejszych problemów z przechodzeniem z systemów 2 na 3 na system 1 na ile tam będziecie chcieli z tyłu. Tyle w tym odcinku, pozdrawiam Was i na razie, hej!